Panie Ministrze, Szanowni Państwo Parlamentarzyści, Panie Marszałku, Panie Starosto, Szanowni Państwo, inaugurujemy dzisiaj działalność Wojewódzkiej Rady Dialogu Rolniczego. Tak ją nazwaliśmy w województwie lubelskim, żeby działała na kształt Wojewódzkiej Rady Dialogu Społecznego. Jest co prawda przy Wojewódzkiej Radzie Dialogu Społecznego zespół, który ma zajmować się rolnictwem, ale to jest tylko zespół. Dialog rolniczy różni się zasadniczo od dialogu społecznego w innych obszarach działalności społecznej i gospodarczej. Dlatego tuż po wyborach samorządowych i po pierwszym spotkaniu już nazajutrz po zaprzysiężeniu pana marszałka Jarosława Stawiarskiego tu w Urzędzie Wojewódzkim podczas wspólnej rozmowy doszliśmy do wniosku z panem marszałkiem, że absolutnie konieczne jest powołanie takiej rady, w skład której będą wchodzić przedstawiciele wojewody, na czele z panem wicewojewodą Robertem Gmitruczukiem i przedstawiciele pana marszałka Jarosława Stawiarskiego, a także przedstawiciele wszystkich organizacji związkowych rolniczych działających w województwie lubelskim, samorządu rolniczego Lubelskiej Izby Rolniczej oraz wszystkich służb rolnych, po to, żeby co najmniej raz na 2 miesiące, co najmniej raz na 2 miesiące, a jeśli będzie taka potrzeba, to również częściej, spotykać się tu w tej sali i debatować na temat bieżących problemów w rolnictwie, bo rolnictwo to jest bardzo dynamiczna płaszczyzna życia społecznego i gospodarczego. Tu się sprawy i rzeczy zmieniają nieraz z dnia na dzień, z godziny na godzinę, z tygodnia na tydzień, z miesiąca na miesiąc. Po to Państwo zostaniecie za chwilkę i za co bardzo Państwu dziękuję, członkami Wojewódzkiej Rady Dialogu Rolniczego, żeby ten dialog rolniczy prowadzić na bieżąco tu w tej sali, kłócić się o podstawowe rzeczy dotyczące bezpośrednio rolnictwa, formułować wnioski, bo nie sztuka jest powiedzieć, tak jak dzisiaj pan minister mówił na spotkaniu w Podolance, niech pan zrobi, żeby było dobrze. Tylko jesteśmy po to, żeby powiedzieć, gdzie jest problem, jakie wspólnie razem widzimy rozwiązanie tego problemu i przekazywać to za pośrednictwem wojewody panu ministrowi. Taka jest idea Wojewódzkiej Rady Dialogu Rolniczego. Jestem przekonany, że ta formuła współpracy wszystkich, którzy rolnictwem zajmują się w województwie, tutaj w sali kolumnowej Lubelskiego Urzędu Wojewódzkiego, będzie pomocna dla pana rolnictwa, bo po to jesteśmy, panie ministrze, żeby pomagać w rozwiązywaniu problemów polskiej wsi, polskiego rolnictwa. Już teraz wszystkim Państwu serdecznie gratuluję powołania, które za chwilkę się odbędzie w sposób formalny i dziękuję za podjęcie tego zobowiązania. Dziękuję bardzo.
Dziękuję, panie wojewodzie.